Okej, witam wszystkich. Jak wiecie, najlepszym sposobem na zarobek w Gran Turismo siedem jest Le Mans dwadzieścia cztery. Można tutaj uzyskać osiemset dwadzieścia pięć tysięcy za trzydzieści minut gry. Aby tego dokonać, potrzebujemy pojazdu. Najlepszym na ten moment będzie Red Bull X dwadzieścia czternaście Junior. Możemy tu sobie wybrać kilka ko-, kolorów. Mm, Co nam tam ciekawego pasuje. Ja sobie wybrałem niebieski, bo według mnie wygląda najlepiej. E, Pojazd ma dość mało mocy, ale nie przeszkadza to, by gonić resztę, resztę stawki. Mm, Teraz tak, wchodzimy na Le Mans, czyli na Europę, <laughs> nie na Amerykę. E, Le Mans dwadzieścia cztery. Wybieramy sobie Touring Car siedemset, dwudziestoczterogodzinny wyścig. Wybieramy sobie naszego Red Bulla X dwadzieścia czternaście Junior i wchodzimy do rozgrywki. Dzięki technologii, którą właśnie oglądacie, e, zobaczycie półtorej okrążenia w ciągu trzydziestu sekund, gdzie wyprzedzam tą całą stawkę. Zwróćcie uwagę na paliwo, że nie zmieniałem mapy paliwa i nadal mam tego paliwa pod dostatkiem. Pierwszy pit stop robimy na trzecim okrążeniu, jak widać nadal mamy paliwa na cztery okrążenia, nie zmieniając mapy paliwa. W pit stopie marnujemy praktycznie jedną minutę, ale nadal wyjeżdżamy z niego jako pierwsi. Nie musimy tankować do pełna. Na szóstym okrążeniu nasi przeciwnicy robią kolejny pit stop, a my mamy paliwa nadal na trzy okrążenia, w zasadzie na ponad trzy okrążenia, więc już się nie przejmujemy tym, że ktoś nas może dogonić, tak? Na siódmym okrążeniu inni znowu mają pit stop, a my się dobrze bawimy. Jeżeli jesteś wystarczająco szybki i dobry, to Le Mans można wygrać sześcioma okrążeniami, tak, dobrze słyszysz, sześć okrążeń. E, Kiedy oponenci wyjeżdżają z pit stopu, okazuje się, że nic nam już nie zagraża. E, Wygrywamy w zasadzie z przewagą jednego okrążenia oraz z czasem trzydzieści dwie minuty, <laughs> bo jestem zbyt dobry. Myślę, że te trzydzieści równe minut albo poniżej trzydziestu minut można tutaj zejść, tylko no mówię, trzeba było okrążenia naprawdę dobre robić. Jak widzisz, ja zrobiłem cztery dwadzieścia coś. No i uzyskujemy osiemset dwadzieścia pięć tysięcy. E, Jeżeli poświęcimy na to trochę więcej czasu, no to można zyskać ładne pieniążki.